Strzałeczka sąsiady. Witamy na kanale Królewska Biel w nowym sezonie, w nowym studiu. <laughs> Jest to odcinek szósty i oddaję teraz głos gospodarzowi programu.
Witamy. Tak właśnie, nowy sezon, nowe perspektywy, nawet dla a, Realu Madryt. Zrobiłem sobie w sumie a, notatki po ostatnim meczu. Mamy trochę a, tutaj liczb, a, ile na przykład zawodników, o, ilu, ile minut na boisku zawodnicy, dani zawodnicy spędzili. To mamy w sumie a, pięciu zawodników, czterech z obrony i bramkarz. Spędzili dziewięćdziesiąt minut. Thibaut Courtois, David Alaba, Nacho Fernandez, Eder Militao. Alaba z asystą, bardzo ładnie. Pierwszy występ już z asystą. Nacho z golem. Tu raczej nikt nie powinien się dziwić. Ostatni sezon miał fenomenalny.
Ale gol zawsze miło.
Gol zawsze miło. Wygrali spotkanie cztery jeden na wyjeździe z Alaves. Bardzo fajnie. Mamy jeszcze Lukę Modricia, Casemiro. Luka Modric spędził osiemdziesiąt osiem minut na boisku, Casemiro dziewięćdziesiąt, Federico Valverde osiemdziesiąt osiem. Bardzo dobrze, bo to jest nasz młody gracz. Eden Hazard sześćdziesiąt sześć minut. Mam nadzieję, że w tym sezonie nie będzie miał żadnych kontuzji.
Albo przynajmniej ich mniejszą ilość będzie cierpiał.
A wolałbym w ogóle. <laughs> No ale jak już się zdarzy, to jakieś minimalne, typu dwu, dwu, trzydniowe. Zobaczymy. Karim Benzema osiemdziesiąt dziewięć minut z dwiema bramkami.
Gracz meczu prawdopodobnie, tak? Zgodziłbyś się?
Zgodziłbym się. O, bardzo ładne spotkanie rozegrał. Gareth Bale sześćdziesiąt osiem minut, zwrócił z Tottenhamu. Poszedł do pierwszego składu.
I dostał, sorry, że ci jeszcze przerwę, ale dostał nowy numer, to też jest warte podkreślenia, bo jego numer zabrał przed sezonem Asensio.
Tu
Przejął jego jedenastkę przy jego wypożyczeniu i teraz Bale będzie z osiemnastką grał.
tak jest, nie tylko dostał nowy numer, ale też żółtą kartkę w tym spotkaniu.
Ciekawe. Również nową.
<laughs> Również nową na nowy sezon.
<laughs>
Także e, bardzo fajnie. Jestem w zasadzie zaintrygowany trochę Bale'em, bo tutaj są, jak czytałem różne komentarze na ten temat, są zdania podzielone. Niektórzy mówią, że rozegrał dobry mecz, niektórzy mówią, że no słaby, nie? Nie wiem, jak ty uważasz?
Ja uważam, że rozegrał spotkanie przeciętne i nie wyróżnił się niczym, ale trzeba mu dać jeszcze czas, no bo nie było go jednak w lidze hiszpańskiej przez trochę i no i nie jest już najmłodszym zawodnikiem, może się troszkę musi przyzwyczaić. Zobaczymy, jak pójdą mu dalsze spotkania. I czy znowu wyjdzie w nich w pierwszym składzie. Być może Ancelotti będzie chciał spróbować czegoś innego.
Zobaczymy. Moim zdaniem trochę za mało minut dostał Marco Asensio, bo wyszedł tylko w końcówce na dwie minuty. Nic nie mógł pokazać, nie miał takich możliwości, a w... E, no jak grał dla Hiszpanii, to dosyć...
Chodzi ci ostatnio, tak?
Tak, tak, tak.
O, o tę młodzieżową drużynę na Igrzyskach Olimpijskich, tak?
Tak jest. To, z...
Tak, no to tam był wyróżniającą się postacią, to prawda.
to dobrze mu szło.
Być może w przyszłym meczu on zajmie miejsce Bale'a, no nie wiemy.
Eee...
Przyszły mecz będzie z Levante i odbędzie się tak, odbędzie się w niedzielę, gdyż to nagranie odbywa się w piątek, tuż przed rozpoczęciem drugiej kolejki.
Za dwa dni. Następnie mamy e, Isco, również na dwie minuty. Tutaj raczej, bo nie ma zaskoczenia moim zdaniem. Chociaż mi się wydaje, że Carletto powinien dać mu trochę więcej czasu. Może się uda mu przełamać i o, zacząć grać tak jak za dawnych lat, jak znamy dobrego Isco.
No chodzi opinia, że Carlo jest zakochany w Isco i że będzie mu dawał szansę. Że Isco i, i Valverde zabrali w sumie miejsce Odegaardowi, przez co musiał odejść. Ale o tym może trochę później.
O tym za chwilę. Aktualnie kończymy z na Rodrigo. I mamy trzech jeszcze piłkarzy. Vinicius Junior, dwadzieścia cztery minuty na boisku, z jedną bramką, tuż w końcówce. Widziałem tą bramkę, asysta Alaby, bardzo ładnie. Mam nadzieję, że ogólnie pierwsze spotkanie i Vinicius już z golem. W ostatnim sezonie dużo było narzekania na tego, że ma słabe wykończenia. Mam nadzieję, że w tym sezonie poprawił się.
Myślę, że pomogło mu to, że właśnie wszedł na końcówkę i troszkę na podmęczonych było mu łatwiej. Taka chodzi, chodzi opinia o zawodnikach dynamicznych, bazujących na szybkości, że oni właśnie najbardziej plusują wchodząc z ławki w końcówkę spotkań.
Myślę, że chciał strzelić gola i to niezależnie, czy by grał całe spotkanie lub wszedł z ławki i tak by tego dokonał w tym spotkaniu.
Rozumiem.
<laughs> Może, no może nawet nie w tym spotkaniu, ale
<laughs> Nie no, rozumiem, po prostu chciał zdobyć...
głodny, <laughs> głodny goli.
Tak, głodny, o. Bardzo dobre podsumowanie.
Luka Jovic. Jedną minutę. Wszedł za Benzemę w końcówce.
Tak. Chyba tylko po to, żeby Benzema zebrał owację. Od fanów.
Może chociaż powiem Ci szczerze, jak już wygrywali o, to cztery, cztery jeden, trzy jeden w sumie, a mógł trochę szybciej go wpuścić Carleta, żeby, żeby trochę w sobie pograł, ale na Lukę Jovicza też są dużo takich hejtów.
Za dwie bramki.
E, no i ostatni gracz, który wszedł również z ławki, jest Rodrigo, dwadzieścia dwie minuty. Przeciętnie, pod, tak myślę, że przeciętnie nic za bardzo nie pokazał. dwanaście kontaktów z piłką.
Chyba najmniej z, tej, z całej drużyny, nie wliczając tych zawodników, co na dwie albo jedną minutę weszli.
Tak. Najwięcej miał Modric. sto kontaktów z piłką, także
Mimo że zszedł przed, przed dziewięćdziesiątą minutą, to też, też jest warte zauważenia.
też fascynujące w sumie. Dostał powołanie do reprezentacji, słyszałem, czytałem ostatnio w mediach. A zobaczymy, jak to będzie. A aktualnie tak, takie statystyki mam wypisane i chcieliśmy teraz a, wspomnieć, co się działo
Tak, było duże, duże przecież wydarzenie w lidze hiszpańskiej, że z Ligi Hiszpańskiej odchodzi Messi w końcu po wielu latach.
w lidze hiszpańskiej, tak.
Um,
trzynaście lat spędził? czternaście?
jeśli się nie mylę, zadebiutował w La Lidze, zadebiutował w dwa tysiące czwartym roku w barwach Barcelony. No to jednak to jest, jest sporo lat i ciekawostką jest to, że zadebiutował z numerem trzydzieści w Barcelonie i właśnie taki numer teraz dostał w P S G. P S G na pewno będzie miało teraz bardzo ciekawą drużynę na przyszły sezon.
A, Messi, tak, tak, dosyć mocno. Neymar, Messi, Mbappe, Ramos.
Ramos?
Właśnie, tak. To jest też fascynujące, że na przykład przez tyle lat Messi i Ramos byli no, przeciwnikami. Grali po, <laughs> po dwóch, dwóch stronach barykady ze sobą. I tam na pewno były e, odbiory piłki i właśnie Messi atakował, Ramos próbował bronić swoją bramkę i teraz będą grać ramię w ramię, jako w jednej drużynie, co mnie dosyć...
Tak. Będą bronić tej samej bramki i atakować do, do tej samej.
<laughs> Tak, co jest dosyć ciekawym spostrzeżeniem, ale no jeszcze druga sprawa jest taka, zastanawiam się, czy Messi da sobie radę w P S G, w końcu nie grał w żadnym innym klubie. Nie tak jak
Tak, w żadnej innej lidze. Chociaż no nie ukrywajmy, Liga francuska jest od angielskiej naprawdę dużo słabsza i od hiszpańskiej też sporo słabsza moim zdaniem, także no jednak do słabszej ligi poszedł mimo wszystko.
na pewno, na pewno da sobie radę.
No na pewno da sobie radę. Mimo wieku to jest cały czas topowy zawodnik. A jak już mówimy o lidze hiszpańskiej i o dawaniu sobie radę, to um, do ligi angielskiej odszedł z ligi hiszpańskiej Odegaard za czterdzieści milionów do Arsenalu, transfer definitywny. Czy uważasz, że to był dobry ruch? No Real Madryt przez te parę lat zarobił na nim jednak sporo, bo kupiony za niecałe trzy miliony, sprzedany za czterdzieści. Czy myślisz, że to był dobry ruch z jego strony? I czy to był dobry ruch ze strony Realu Madryt, że pozwolono mu odejść za, za taką kwotę?
Uważam, ja uważam, że to nie był dobry ruch. Znaczy, żeby zarobić, to tak, ale żeby, żeby na przykład stracić młodego o, młodego zawodnika dosyć z dużym potencjałem, to myślę, że to nie był, nie, nie, nie powinno się zdarzyć moim zdaniem.
Nie był do... Czyli, że Real Madryt popełnił błąd, tak? A, a Odegaard popełnił błąd, czy nie?
Odegaard nie popełnił błędu. Na miejscu Odegaarda też bym poszedł do drużyny, która by mnie wystawiała cały czas, a
No właśnie. No właśnie, przecież mamy Valverde, który praktycznie, no, no nie odda miejsca w składzie. Na pewno nie Odegaardowi. Jest Kroos, no jeszcze Modric cały czas w niezłej formie, no nie ma miejsca za bardzo.
no nie. Isco, no nie ma miejsca.
Isco, tak. Także no może lepiej było jednak na nim zarobić. Ja nie potępiałbym Realu Madryt za sprzedanie, za całkiem niezłe pieniądze.
Znaczy, nie to, że potępiam, ale moim zdaniem powinni go zatrzymać lub wypożyczyć, tak jak w ostatnim sezonie. Wypożyczony do Arsenalu dobrze, dobrze grał o pół sezonu, tak, zgadza się, bo wrócił z wypożyczenia z Sociedadu, tak?
Pół sezonu. Tak, tak, tam.
I miał niby dostawać szansę, ale Zidane stwierdził, że, że nie da mu szans, nie?
No kontuzja. Kon- nie, no jak stwierdził?
Kontuzja.
Kontuzja mu się przytrafiła, stracił zupełnie formę, no.
No tak.
Nie tak miało być.
Nie tak miało być.
Nie tak miało być.
<laughs> Także zobaczymy. Messi w P S G, najmocniejsza drużyna w historii futbolu.
No, jeszcze, jeszcze Mbappe może stamtąd odejść. To na pewno stracą, no ale na pewno, na pewno robi wrażenie na papierze, ale wiele takich drużyn już było, naszpikowanych gwiazdami. Jak moim zdaniem trener jest jednak przeciętny P S G, nie jest to klasa światowa. Nie jest to, nie wiem, Jurgen Klopp czy ktoś tam. No moim zdaniem nawet mogą się do półfinału Ligi Mistrzów nie zakwalifikować. I nie jest takie wcale powiedziane, no Ligę Francuską pewnie wygrają, chociaż no to też w ostatnich latach tak nie było pewne, że wygrają i, i nie wygrywali za każdym razem przecież w ostatnich latach. Jaka jest twoja opinia na temat siły P S G w przyszłym, w tym sezonie, w trwającym sezonie?
Yy... Ja uważam, że finał Ligi Mistrzów Real Madrid P S G byłoby interesujące do spotkania, do obejrzenia. A zwłaszcza z aktualnymi zawodnikami typu Messi i Ramos <laughs> w zespole.
Myślę, że fani Ligi Angielskiej się z tobą nie zgodzą.
Myślę, że nie. <laughs> Też, też tak myślę, nie? <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie w sumie w tym sezonie. Jestem bardzo ciekaw, jak, jak potoczy się w sumie kariera Carletto w tym sezonie. To w sumie jego, jego pierwszy sezon po powrocie, <laughs> po kilku, kilku, kilku latach, ale pierwszy mecz uważam za sukces.
Tak, no na pewno. I mi w drugim meczu też mam nadzieję, że tak będzie, bo no jeszcze nie, nie mamy żadnego rywala z takiego ściślejszego topu, z takiego, z takiego top sześć, o top cztery już nie mówiąc, także na jakieś, jakieś większe wnioski będzie trzeba jeszcze pewnie poczekać.
Zobaczymy. Tak. A wracając do Mbappé, P S G nie chce go sprzedawać jak na razie.
Nie, tak, to, to prawda.
My, ja uważam, tu, tu dużo jest takich spekulacji teraz na temat, że Haaland będzie pierwszym transferem, a Mbappé dopiero za rok.
Chociaż...
No mi się wydaje, że jednak P S G pójdzie po rozum do głowy i zgodzą się oddać mu odejść za, za jakąś rozsądną kwotę, tak jak mu obiecali. Bo on mówił, że jest, że jest gotów jeszcze poczekać rok, no ale jak mu dali słowo już rok temu, no to wypadałoby je uhonorować. I mam nadzieję, że tak się stanie.
<laughs> No zobaczymy. Będziemy prowadzić a, różne...
Na pewno, co, co różne, no na pewno, na pewno po każdej kolejce będziemy, będziemy wypuszczać odcinek. Nie wiem, czy to chciałeś powiedzieć, mi się wydaje, że to...
Tak, będziemy wypuszczać... No, chciałem powiedzieć i, i...
I mi się wydaje, że w tym odcinku to już będzie chyba wszystko.
Tak jest.
Powiedzieliśmy, co chcieliśmy. <laughs> Także widzimy się za tydzień. Dziękujemy bardzo za uwagę i strzałeczka sąsiady.
Dzięki za oglądanie. Pozdrawiamy.
Elo.